Pogoda jest okropna. Kto to zamawia w ogóle? Już pada.
Właśnie jesteśmy na turnieju w Gdańsku i Dominika już się spóźnia na, na rozgrzewkę.
Odczuwalne zero Patrzcie, patrzcie. Sezon na długie zaczyna się w listopadzie, a już jest zimno jak w listopadzie. Nie wierzę w to.
Proszę powiedzieć, jak się pani dzisiaj czuje.
Dobrze, dobrze, tylko trochę pada, ale to nawet na plus.
A pani co powie?
Nic nie powiem, wszystko będzie widoczne na transmisji.
A jak się czujesz?
Dobrze, jestem bardzo wyspana.
Widać. Przedstawić swoje cele na dzisiaj.
Moje cele na dzisiaj? Na pewno przecież jedne punkty i nie zamarznąć.
I nie dostać kartki.
O, i nie dostać kartki, najważniejsze.
Właśnie z Mińskiem.
Z Mińskiem.
I jest wynik...
No właśnie nie wiemy, bo trochę się... No nie wiem, czy Kamila nie podwyższyła przypadkiem.
Podwyższyła, bo miała na plus.
No to siedem i pięć.
No to siedem pięć dla nas.
siedem do pięciu. No. Czuję się zdradzona, bo y, Oliwka y, tejpowała Mińsk.
Niska szarża!
No właśnie, zdrada to jest. A Amelia, ty ciągnie. A trener co powie? Trener!
Co mam powiedzieć?
No, przywitać się na przykład.
Dawaj, Niki, no
z naszymi widzami.
Zobacz, co tam się dzieje.
Powiedzieć o meczu?
E, ogólnie zagraliśmy pierwszy mecz. Tutaj chcieliśmy też przetestować naszą nową na, e, zawodniczkę, która dzisiaj miała debiut, Natalka, która poradziła sobie bardzo dobrze, ale też cała drużyna poradziła sobie bardzo dobrze. Wygrałyśmy mecz, taki był nasz cel. Grałyśmy po, rączka, po rączkach do końca. Podwyższenia tak jak były, były i chyba git, co? Git.
Ja jestem pod wrażeniem, bo dzisiaj moje dwie siostry grają.
Stawickie.
Brawo! Brawo, Hania. Hania, szybciej! Ona ma do czterdziestki grać po prostu.
O meczu?
Bardzo fajnie, bardzo dużo przyłożyłam, fajnie się bawiłam. Mogę więcej powiedzieć, nie oblałem mnie wodą.
Przyłożyła dla mnie.
Tak, dla mnie przyłożyłam.
Gitara. Pamiętajcie, że mamy zmiany hokejowe bez limitów. Jeśli ktoś chce, potrzebuje, nie wiem, minutę zejść, kama na przykład, to schodźmy szybciutko, wprowadzamy i tyle. Są ludzie, którzy, którzy, którzy chcą.
Dobra. Dziewczyny, które są e, w...
Roksa pewna siebie! Decyzja Roksa! Tak jest, Kamcia! I wyjeżdżamy z nim! Roksa pewna siebie!
Ej, przesuń się w lewo! W lewo!
Mocno, Arka! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, kładź! Brawo!
Ziomek chodzi cały czas.
Zejdźcie na ten, na boczek. Brawo, Domcia!
Meczu z Biesialem to ja biegam z wodą i się zmęczyłam.
Z Biesialem.
Biesialem.
No. Ogólnie wygrywamy trzydzieści jeden siedemnaście.
Już jestem cała spocona.
Powiedzieć coś do vloga.
Boli mnie paluszek.
Paluszek boli?
Tak.
A jak ci się grało?
Tutaj mi ciało boli już.
A jak się grało?
Źle akurat.
Ale przyłożyłaś.
No niby tak, ale...
Sprinterka. Ma to po siostrze.
O matko.
Powiedzieć za co to? Zbita piłka, no. Proszę o kilka słów o tym meczu.
Nie no, e, zajeb... Bardzo fajny mecz. E, bardzo wyrównany. Po ile, jaki był wynik? trzydzieści pięć do siedemnastu? No. Czyli bardzo wyrównany, ale zajeb... Wybiega, zajebiście było. E, serce zostawione, wszystkie dziewczyny pięknie zagrały, także super i finał jest nasz.
Proszę powiedzieć, co tam się stało.
Nie wiem, jest mokro, zrobiłam fikołka, nie szarżowałam. Trochę wstyd ogólnie.
Dawaj, dawaj, graj, graj, graj! Tam nie ma skaczącej.
Zrób zamieszanie, dawaj Roxy, zaczynaj!